Cześć, zapraszam Was w kolejnej lekcji Gramatyka języka niemieckiego. Dzisiaj powiemy sobie o spójnikach, po których mamy szyk prosty. Najpierw wyjaśnię szyk, a potem przedstawię Wam wszystkie spójniki, które do tej grupy należą. Jak wygląda szyk prosty? A mianowicie, najpierw mamy zwyczajne zdanie, czyli podmiot odmieniony przez ten podmiot czasownik. Następnie mamy resztę zdania. Później nasz spójnik. Po tym spójniku mamy ponownie podmiot, czasownik odmieniony przez ten podmiot i na końcu resztę zdania. Czyli widzimy, że szyk prosty, czyli spójniki, po których mamy szyk prosty, to po prostu nic innego jak po spójniku mamy osobę, czasownik, resztę zdania. Czyli nasz spójnik, możemy powiedzieć, przyjmuje miejsce 0, ponieważ na miejscu pierwszym znajduje się ponownie podmiot, na miejscu drugim czasownik odmieniony, a następnie cała reszta. Pokażmy sobie zatem, jakie spójniki należą do tej grupy. Do tej grupy należy spójnik und. Und oznacza i lub a. Sondern oznacza lecz. Sondern. Denn oznacza bo, ponieważ. Denn. Oder oznacza lub. Oder. Aber oznacza ale. Aber. I po tych wszystkich spójnikach, które tutaj widzimy, mamy właśnie ten szyk. Czyli po tych spójnikach będzie osoba, podmiot, czasownik odmieniony i reszta zdania. Pokażmy sobie zatem przykładowe zdania z zaprezentowanymi spójnikami. Heute arbeite ich zu Hause oder ich gehe ins Kino. Dzisiaj pracuję w domu lub idę do kina, czyli po spójniku oder mamy osobę, następnie czasownik odmieniony i resztę zdania. Ich gehe zum Arzt, denn ich bin krank. Idę do lekarza, ponieważ jestem chory. Po denn mamy znowu osobę, czasownik odpowiednio odmieniony i resztę zdania.
Er lernt heute nicht, sondern er geht spazieren. On nie uczy się dzisiaj, lecz idzie na spacer. Po sondern mamy ponownie osobę, czasownik odmieniony, resztę zdania, w tym przypadku jest to drugi czasownik, który po prostu znajduje się na końcu w bezokoliczniku. Ich gehe zu Fuß, aber mein Vater fährt mit dem Taxi. Ja idę pieszo, ale mój tata jedzie taksówką. Po aber mamy podmiot, czyli mein Vater, następnie czasownik odmieniony przez ten podmiot, cała reszta zdania. Er war krank und seine Mutter musste den Arzt holen. On był chory i jego mama musiała przyprowadzić lekarza. Czyli po und mamy podmiot, czasownik odpowiednio odmieniony przez ten podmiot, przez tą osobę, reszta zdania, akurat tu mamy zdanie z dwoma czasownikami, więc widzimy, że drugi czasownik, tak jak w zwyczajnym zdaniu, znajduje się na końcu zdania w bezokoliczniku. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że zapamiętaliście tą grupę spójników, po których mamy szyk prosty. Zapraszam Was do kolejnej lekcji już za tydzień w niedzielę.